Dostałem od was naprawdę szalone minecraftowe mity! I dzisiaj chciałbym sprawdzić, ile z nich jest prawdziwych! A może większość to tylko fejki? Zostaw łapkę w górę i oglądaj do końca, a na pewno się przekonasz! No dobra, mit numer jeden! Enchant mroźny piechur działa na armor standy. Okej, w sumie byłoby to dziwne. Nie wiem, na ile enchanty ogólnie działają na armor standy, ale wydaje mi się, że raczej w ogóle. A teraz jeszcze muszę wymyślić, jak to sprawdzić. Dobra, lecimy z tym koksem. Są buty, buty mają mroźnego piechura dwa, dzień dobry. I właśnie tego piechura musimy założyć na stojak na zbroję. Ale najpierw mały test, czy jeśli ja skoczę w tych butach na wodę, to czy ona się zamieni? Nie. Dobra, czyli wiem już tyle, że musimy wejść od boku, a więc nasz armor stand też od boku będzie musiał wejść. W takim razie ktoś będzie musiał go wepchnąć. Hop, hop i hop. Jestem gotowy. Pierwsza rzecz, którą zauważyłem już teraz, to jeśli ja miałbym te buty i stałbym w tym miejscu, to zamroziłbym kawałek wody obok. A on tego ewidentnie nie robi, ale sprawdźmy, jak poradzi sobie na wodzie. Let's go! O kurde bele! Dobra, tego się nie spodziewałem. Nie, nie, nie znikaj, nie proszę, nie! <laughs> Rozumiem, to była szybka akcja. Ale co zamroził, to jego, więc wychodzi na to, że armor standy potrafią przyjmować enchanty na zbroi. I na nich działają, mit potwierdzony, lecimy dalej. Jeśli skoczysz na slajma, w sensie na moba z dużej wysokości, to się od niego odbijesz. Okej, okej, chyba wszyscy wiemy, do czego to dąży. Mamy takie piękne bloki ze slime'ów, które jak wiadomo odbijają nas, kiedy tylko na nie skoczymy. No a jako, że te bloki robi się z prawdziwych slime'ów, to sens miałoby to, żeby normalne slajmy także nas odbijały. W sensie mam na myśli takie slajmy. Wypełnię nimi cały ten basen, żeby na pewno trafić. Nie uciekaj, no stary, no! Wracaj do środka, wracaj do środka! Chyba tyle powinno wystarczyć. Nie no, raczej trafię, nie? Mam nadzieję, że nawet jeśli mnie nie odbije, to chociaż przeżyję, proszę. To powinny być mięciutkie stworzenia, powinny chociaż niwelować upadek. Trzy, dwa, jeden, lecimy z tym koksem, nie! Ała! <laughs> Zostałem skazany na upadek przez gracza szlam, co? Nie dość, że mnie nie ochroniły przed upadkiem, nie dość, że mnie nie odbiły, to jeszcze mnie zabiły? Dosłownie umarłem przez to, że spadłem na slajma, to to nie ma sensu! Mam jeszcze jeden pomysł, tym razem skoczę tylko na jednego, ale naprawdę wielkiego. Jak on mi nie pomoże przetrwać, to żaden nie pomoże. Trzy, dwa, jeden, let's go! Ehem, to było oczywiste. Mit obalony! No ciekawe, co powiecie na to! Tylko jeden procent ludzi na świecie potrafi zostawić subskrypcję tylną częścią szyi, że co? Dzień dobry, to jestem ja, a to jest moja tylna część szyi! Znaczy przynajmniej byłaby to moja tylna część szyi, gdyby szyja istniała w Minecrafcie, ale nie ma! Za to na sto procent macie szyję w normalnym świecie, znaczy chyba na sto procent, jeśli nie macie szyi, to nie wiem, dajcie znać i możecie sprawdzić to dla mnie! Ja też próbuję, uwaga, uwaga, subskrypcja tylną częścią, ała, moja szyja, ała, a!
<clears throat> Co? Nie, nie udało się. A więc ja na sto procent nie jestem w tym jednym procencie, ale spróbujcie też wy! I dajcie znać w komentarzu, czy mit potwierdzony, czy obalony. A my ruszamy dalej w naszą magiczną przygodę. Jeśli soniczne uderzenie Wardena przejdzie przez kolorowe szkło, zmieni się jego kolor. W sensie kogo? Wardena, jego uderzenia czy szkła? To, to jest ciężkie pytanie, ale właśnie takie lubię najbardziej. Są trzy opcje. Ten mit może pójść w każdym kierunku. W sumie lepiej dla niego, bo przez to jest większe prawdopodobieństwo, że którekolwiek z nich będzie prawdziwe. Dobra, weźmy sobie szkło koloru zielonego. Warden jest czarno-niebieski, jego soniczne uderzenie też jest niebieskie, więc kolor zielony wydaje się bezpieczną opcją. Fajnie byłoby, gdyby zmienił się na zielony, ale najpierw potrzebuję pana Wardena. Dzień dobry. Czy mogę go wkurzyć przez szkło? Dzień dobry. O, o, chyba go wkurzyłem. Chyba jest bardzo wkurzony. Dawaj, strzelaj na mnie. Ledwo co widzę, te szyby wyglądają, jakby w ogóle nie istniały, ale dawaj, gościu, dawaj! Masz tylko strzelić idealnie. O kurde bele! Dobra, strzelił i wydawało się, że było to niebieskie, ale możliwe, że to była kwestia moich shaderów, więc lepiej je wyłączę. I sprawdzimy to jeszcze raz, tylko w innych warunkach. Nie no, znowu jest niebieski. Szkło chyba też nie zmieniło koloru, zresztą Warden też nie. A więc nic z tych rzeczy. Wszystko jak było niebieskie, nadal jest niebieskie. No może oprócz szkła, ono zostało zielone. Dobra, stary, wierzę w ciebie, jeszcze jedna próba, masz czerwony. Zmień się w czerwonego, gościu. Okej, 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 nic z tych rzeczy. Wszystko po staremu, a mit fałszywy. Nie pozdrawiam. Czas na numer pięć. Wiśniowe trapdory to jedyne trapdory, przez które można strzelać strzałą. Bardzo odważne stwierdzenie, bo ogólnie strzelanie strzałami przez trapdory ma swoją bardzo długą historię. Otóż jasne, z jednej strony trapdory mogą mieć sobie dziury, ale co z tego, jeśli strzała i tak przez nie nie przejdzie? I dotychczas działało to na wszystkich możliwych trapdorach i jak widzicie, przez żaden z nich żadna strzała nie przeszła. Ta historia ma być jednak zakończona happy endem razem z dojściem wiśniowych klap do gry. Nie wiem, czemu akurat wiśniowe miałyby tak działać, ale niech będzie. Mają dziury, mają, więc niech w końcu na coś się te dziury przydadzą. Okej, ta strzała była prawie w dziurę. Na siłę można by powiedzieć, że jeszcze zahaczyła, więc zróbmy jeszcze kilka innych próbnych strzałów. Któryś z nich na sto procent powinien przejść na drugą stronę. I co, i co, i co? Żadnej strzały tu nie widzę. A co jak co, ale część z nich na pewno trafiła idealnie w otwór. Ty, może powinien być bliżej, nie wiem. Dzień dobry, no teraz to już muszę trafić. Trzy, dwa, jeden! Nic z tych rzeczy, po prostu wiśniowy trapdoor jest dokładnie takim samym trapdorem jak każdy inny. Mit obalony. Okej, w Netherze ryby umierają dwa razy szybciej niż w normalnym świecie. Wow, że ktoś w ogóle o tym pomyślał, jestem pod wrażeniem. Niestety moje serce nie pozwala mi zabijać biednych dorszy, więc będziemy musieli zrobić ten eksperyment na łososiach. Jednego z nich niestety będziemy musieli pozbawić wody tutaj. Policzymy oczywiście do tego czas, a potem sprawdzimy, jak drugi z nich zachowa się w Netherze. Dobra, to lecimy. Trzy, dwa, jeden, jeden, dwa, trzy, cztery, siedem na osiem. Dobra, siedemnaście sekund tak mniej więcej to było. Czyli czysto w teorii łosoś w netherze powinien umrzeć tak, nie wiem, w dziewięć, osiem. Sprawdźmy to, ale miło by było, żeby nie wpadł do lawy, także może gdzieś indziej. To co, próba numer dwa, trzy, dwa, jeden, jeden, dwa, trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, szesnaście, siedemnaście, osiem na... Oj, oj, oj. Zaliczając to, że mogłem się o sekundę pomylić i tutaj, i tutaj, no to w obu przypadkach było około siedemnastu osiemnastu sekund. Co oznacza nie mniej, nie więcej, że jest to jeden wielki, ale to naprawdę ogromny fake. Ryby i w normalnym świecie, i w netherze umierają dokładnie tyle samo, a jest to około dwudziestu sekund. A w sumie dziwne, bo myślałem, że to może być jednak prawda, ale nie! Może w takim razie prawdą będzie chociaż kolejny mit? Na Bedrock Edition jest mniejsza szansa na spotkanie pustynnej piramidy niż na Javie. Dobra, ciężko będzie to zweryfikować, ale mam pomysł. Jestem na jednej pustyni na Java Edition i na drugiej na Bedrocku. W jednym i drugim z tych miejsc dam sobie dwie minuty i zobaczymy, gdzie znajdę więcej piramid. Wiem, że to nie jest test idealny, ale jakoś trzeba to sprawdzić, także lecimy z tym koksem. trzy, dwa, jeden, dwie minuty! Pierwsza do boju ruszyła Java Edition i minęło dwadzieścia sekund i nie mam żadnej. Nic a nic, kompletnie. No bez jaj, to nie może tak być, że nie znajdę żadnej. trzydzieści sekund do końca i jak nie było, tak nadal nie ma. Czy ja jestem ślepy? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! I nie znalazłem kompletnie żadnej na Javie. <laughs> No to nie wiem, no jak na Bedrocku w tym samym czasie znajdę więcej, to będzie mi miło. trzy, dwa, jeden, hop! Dokładnie tyle samo czasu, trochę inna pustynia, ale zobaczymy, jak to się sprawdzi. Najgorsze jest to, że te piramidy mogą być gdzieś poukrywane. Ja widziałem już w swoim życiu wystarczająco dużo pustyni i piramid, żeby wiedzieć, że nie zawsze lubią być one na wierzchu. trzydzieści sekund do końca! Jest, jest pierwsza! Mamy to! Dobra, ale zostało już tylko dziesięć sekund, nie ma opcji, że znajdę drugą, ale próbujemy, dawajcie, dawajcie, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, nic tam nie ma, nic tam nie ma, budzik dzwoni! Dzwoni. A to oznacza, że czysto w teorii, zwiedzając pustynię na Bedrocku, znalazłem ich więcej niż na Javie i to praktycznie, nie wiem, sto procent więcej. Ale postanowiłem zweryfikować to na Wikipedii i nie dowiedziałem się kompletnie nic. W takim razie muszę zdać się na was, bo z moich wyliczeń wychodzi na to, że mit jest fałszywy i piramidy są bardziej powszechne na Bedrocku. Dajcie znać, jakie jest wasze doświadczenie, a my lecimy do mitu numer osiem. Jeśli zakryjesz lawę nitkami, to nie będzie ona wydawać dźwięków. Świetnie się składa, bo akurat mam pod sobą w stu procentach prawdziwe, niesztuczne jeziorko lawy. A jaki jest najlepszy sposób, żeby przekonać się, czy wydaje dźwięki? Oczywiście, że pokazuj napisy. Teraz w prawym dolnym rogu ekranu będą pojawiać się napisy za każdym razem, kiedy lawa wyda dźwięk. I co? Lawa bulgocze. Po potwierdzam, bulgocze. Pytanie jednak brzmi następująco, czy będzie bulgotać, jeśli przykryjemy ją nitkami? Raz, dwa, trzy, cztery. Chyba jest wszędzie, zgadza się, zgadza się. No to co, słuchamy, albo patrzymy na prawy dolny róg ekranu i co? Dawaj lawo, bulgocz, bulgocz! Nie no, wcześniej to już by zdążyła trzy razy bulgotać, a teraz nic. Ty, to chyba prawda jest. Mamy to, w końcu jakiś mit jest prawdziwy!
Lawa faktycznie nie wydaje dźwięków, jeśli jest przykryta nitkami. A do tego nitki się nie palą, także gitara. To było szybkie, ale mit numer dziewięć też taki będzie. Da się zniszczyć smycz jajkami. Wkraczamy na coraz to dziwniejsze tematy, ale jestem na to gotowy. Smycz jajkami, powiadacie, tak? Jedyny sposób, jaki przychodzi mi do głowy, żeby to zrobić, to taki, żeby przywiązać świnię do, do jakiegoś płotku. Dzień dobry. Uciekła mi. Dzień dobry numer dwa. I co? No i strzelić w tą smycz jajkiem, nie? Na początku strzelę tutaj i stanie się, stanie się nic, nadal żyje. Teraz strzelmy dosłownie w smycz i co? I nadal nic. No to ostatnia szansa, strzelamy w węzeł i wow! Zniszczyła się! To jest co najmniej podejrzane. Nie wiem, czy węzły powinny niszczyć się jajkami, ale <laughs> okej. Oficjalnie przestaję ufać smyczy w Minecrafcie, jeśli można ją zniszczyć jajkiem. Ale przynajmniej mit potwierdzony. I oby tak zostało już do końca. Dziesiątka! W wersji jeden kropka dwadzieścia kropka jeden do liści da się wlać sypki śnieg tak jak wodę. Wow, wow i jeszcze raz wow! Jedyne, co je łączy, to to, że oba z tych rzeczy możemy włożyć do wiadra. A jak wiadomo, normalną wodę do liści od jakiegoś czasu wlać możemy. I mit powiada, że dokładnie to samo możemy zrobić ze śniegiem. Dobra, no to lecimy, no let's go! Ehem, co? Nie wiem, może na shifcie muszę być, dzień dobry. O, o, o! Ej, nie, co? Przez sekundę myślałem, że się udało, przecież to wyglądało tak realistycznie, ale nie, ten śnieg jest po prostu tutaj, a ja w niego wpadłem. No nie, nie! Dawaj śniegu, może to musi być świerka, nie normalne dębowe drzewa. To miałoby sens, w końcu śnieg pada na świerkę, a nie na dęby, także trzy, dwa, jeden i nic z tych rzeczy. Nie da się dokładnie tak samo jak na każdych innych liściach. Mit niestety obalony. I takim oto smutnym akcentem kończymy. Podsyłajcie w komentarzach wasze mity do kolejnych odcinków, a my widzimy się jutro w kolejnym. Dobranoc, cześć, pa, pa! O nie, chwilę, nie zrobiłem jeszcze tego co zawsze, sekundę. I teraz oficjalnie mogę się pożegnać, pa, pa! Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy. Ten po prawej jest naprawdę wyjątkowy. Podałem tam dziesięciu kompletnie losowym widzom całą godzinę na zbudowanie zamku z piasku. I wyszło, e, nie powiem jak, sprawdź sam, pa, pa!